Aw, animals.
Kobieta ratuje zwierzęta z ulic i ma już w domu 14 kotów i 3 psy. Sunny jakiś czas temu uratowała kota z dachu budynku, w którym mieszka. Później przygarnęła innego bezdomnego kociaka, by dotrzymał towarzystwa pierwszemu. Później kolejnego i kolejnego. Sunny adoptuje tylko bezdomne koty i psy. Tych pierwszych ma 14, psy ma jedynie 3. Jeden z jej psów był bezdomny, bo miał białe łapy. W kulturze azjatyckiej wielu postrzega czarne psy z białymi łapami za przynoszące pecha. Ktoś więc nie chciał tego psiaka u siebie w domu. Sunny stwierdziła, że jej koty będą stanowić idealną przeciwwagę i nie obawia się, że ten słodziak jej kiedykolwiek zaszkodzi.
But who knows the math? Blaze the path. What you wanna do? Oh man, it's on.